Chciałeś mnie zabrać na rynek. A ja strasznie głodny jestem, więc poszedłem coś zjeść.
To skoro jesteś głodny, no to tutaj mamy Wita Stwosza szesnaście. Znajduje się pizzeria Olio.
O, w sumie spoko. Mam ochotę na pizzę.
Coś. No to idealnie się dobraliśmy. Idziemy. Ja jestem Bartolo i dziś przetestujemy napolitańską pizzę. Dobry. Chodź sobie tam usiądziemy.
Dobra, już idę.
Będzie stolik dobry.
No to usiądę naprzeciwko ciebie w sumie.
Fajnie tu wszystko wygląda. Pizzę robią pod okiem naszym.
Co mają tu dobrego?
Ja bym sobie wziął na pewno lemoniadę. Najgorsze, że po angielsku, a mój... A jest po polsku.
Polska? A pewnie z drugiej strony. Tu jest Let's Start, a tu ma...
Nieważne. Jest po polsku, tak.
To bardzo dobrze, bo tutaj akurat na rynku to bardzo dużo ludzi jest.
Będzie od razu zamówione do picia?
Jagoda kokos dla mnie.
Okej?
A ja zwykłą kolę.
Kola. Z lodem, cytrynką?
Tak. Z lodem i cytrynką bym poprosił.
Na pizzkę jeszcze chwilkę, tak?
Tak, na spokojnie.
Zamiast wziąć sobie jakiegoś drinka, bierzesz zwykłą kolę, ja nie wiem.
No ja, ja jestem wybredny.
Ale to są dobre. Nie bierzemy ostrej pizzy.
Nie, nie, nie. To kebab ma dwa razy bardziej palić, a nie pizza.
O, co ja robię? Nieważne. Kuchnia otwarta, tak, jest dużym plusem, no. I wystrój taki fajny. Aha, sprawdźmy jakie pizze, bo tutaj w temperaturze... Pa, nawet tu masz napisane na górze w ilu, w ilu stopni, w jakiej temperaturze masz wypiekaną pizzę, ile czasu, jakie ciasto.
czterysta pięćdziesiąt stopni przez dziewięćdziesiąt sekund.
Mhm. A my póki czekamy na drineczki, zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, zostawienia komentarza tam na dole. Zapraszam Was na moje social media. Tak, obsługa bardzo miła.
Na plus. Bardzo pani uśmiechnięta. Widać, że chyba lubi tę pracę.
I oczywiście, jeśli chcielibyście, bym odwiedził Waszą restaurację, przetestował Wasze jedzenie, to zapraszam Was na kontakt mailowy bartolo kropka współpraca małpa gmail kropka com.
Zastanawiam mnie bardziej, czy tutaj jest coś jeszcze oprócz pizzy.
Nie, tu masz typową pizzę, tu masz pomysł sobie nad deserem dolci.
To tu na końcu.
No tak, ale sobie pomyśl.
Ale...
Duszone kurki w maśle, winie i tymianku, konfitura z czerwonej cebuli, szar... Jest pizza dalej?
Mhm.
O kurde.
Jak tutaj z pizzką?
A którą by pani mogła polecić?
Właśnie.
I to jak najbardziej te nasze może topki, takie może sezonowe jakieś, z kurkami czy ze szparagami.
Z kurkami myślę.
Można by było spróbować.
Okej. Jest pyszna, z policzkiem pieprzowym, właśnie taka konfitura yy, cebulkowa.
No to...
Tak?
Tak,
tak.
Dobra. I będzie jedna taka pizka, czy...
weźmiemy. Jedna chyba.
Dwie.
Dwie,
On dużo je.
Ale tak głodny jesteś.
same?
Dwie takie... Czy chcesz inną?
Może jakąś inną jeszcze?
To może inną na spróbowanie właśnie. A jaką inną by pani poleciła z taką dużą ilością mięsa?
No.
O, przykład.
Duża ilość mięsa. Ej, to w takiej naszej klasycznej karcie mamy nie ostra ma być, czy nie ostra?
Nie ostra właśnie, bo tak nie przypadamy z ostrymi.
Okej, to mamy na przykład taką jedenastkę bardziej mięsną, tam jest salsiccia, czyli taka wieprzowa kiełbaska, łagodne salami, yy, szalotka, taki półtwardy żółty serek, coś typu goudy i do tego
Mhm.
No to poprosilibyśmy taką drugą.
No. To te dwie.
Bo...
I mogę zabrać te karty tak obok, czy żeby nie
Tak.
Oczywiście.
przeszkadzało?
O.
To sobie położymy obok. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Jak ci smakuje?
Przepyszne.
Ja ci trochę podpiłem, ale powiem, że ten, że strasznie słodkie.
No bo ostrzegałem cię, że to będzie słodko. Ja lubię bardzo słodkie, wziął kole. Będzie tłusto, od razu ci mówię.
Tak jak ty?
Nie, bardziej. Jest chwilę po dwunastej, czyli niedawno pizzeria się otworzyła, a już są tutaj tłumy, no bo tak naprawdę z pięć sześć stolików zostało pustych i co chwilę ludzie się zmieniają. Jedni odchodzą, drudzy przychodzą. To chyba nasze.
Chyba nasze.
Aha.
Jednak nasze.
A Iwanka ze skórkami.
O.
Jedenastka.
Dziękujemy. Największym plusem jest to, że dostajemy własny nożyk. Samemu możemy sobie pokroić. Co, na cztery czy na osiem robić?
No osiem chyba klasycznie.
Nie wiem, nie jestem pizzermanem. Ja tylko pizzę jem. Dobra, spróbujmy.
A nie, może ten. Może...
Ta pizza jest bardzo dobra. Ciasto idealnie wypieczone. Wszystkie dodatki czuć idealnie, sos tak samo. Koszt takiej pizzy to czterdzieści pięć złotych. Rozmiarowo nie ma szału, ale za to dzięki innym rzeczom jest duży plus. Spróbujmy teraz sobie drugiej. To jest pizza sezonowa z kurkami. Koszt takiej pizzy to pięćdziesiąt dwa złote.
I can smell you.
Pachnie ładnie. Idealnie czuć kurki. Chrupiące. Tak jak wspomniałem, ciasto idealnie wypieczone.
W połączeniu z koktajlem robi idealną robotę. Teraz sobie polejmy może oliwią, oliwą.
Na ostro lubisz?
Ta oliwa może być ostra. Oj, po, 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 przesadziłem. To jest takie fajne, że tak oliwę masz sobie, wiesz.
No tak, jest we Włoszech w każdej restauracji.
Nie wiem, nie byłem jeszcze.
Jeszcze. Ale będzie trzeba zrobić test włoskich pizzy we Włoszech.
Bardzo dobre. Mm. Czuć ostrość. Zdecydowanie ją czuć.
Ogólnie rzecz biorąc, powiem Ci, że ta pizza z kurkami smakuje trochę jakbyś jadł normalnie jajecznicę z kurkami.
Mhm.
To jest na wielki plus.
Ta, idealnie chrupią kurki.
Jest po prostu idealnie wyważona według mnie, jak chodzi o pizzę z kurkami, gdzie ja bardzo rzadko zamawiam takie pizze.
Mhm.
Bo właśnie nie umiem ludzie przygotować kurek w większości restauracji.
Ta również z tą ostrą oliwą smakuje bardzo dobrze.
Odkradnę ci kawałek.
No spróbuj.
No jakbym miał polecić, to na razie na ten moment kurki top. Z włoskich pizzerii, no jednak ja bardzo jadam często pizzę, bo jestem typem człowieka, który kocha pizzę. Ta z kurkami urzekła moje serce. W tej drugiej za to czegoś mi brakuje.
Nie wiem, na pewno jest ostra z tą oliwą. No też sobie właśnie spróbuję.
Ze zwykłą.
Tak, bo jeszcze nie miałem okazji.
Ale na minus, że nie mają czosnkowej. No chyba, że to jest czosnkowa, a tak...
Czemu minus? To byś tylko ten czosnek wpierdzielał.
Ale to jest chyba czosnkowa.
Nie wiem, zaraz będę wiedział.
No bo według mnie w restauracji powinny być trzy wybory oliw.
Ta oliwa wszędzie mi wypływa. Okej.
Czas oczekiwania był około dwudziestu minut.
Tak, co też jest na duży plus. Bo jak na tak dużą restaurację, czas jest oczekiwania, zwłaszcza jak operator jest głodny, no bo co ja operatorowi odmówię?
Widzicie, jaki kochany? Dokarmia biednych, schorowanych.
Ej, słuchaj, bo jeśli nie zostawiłeś jeszcze suba, to tam na dole masz taki czerwony guzik. Polecam. Zwłaszcza jeśli podoba Ci się taki content jedzeniowy. Tak mniej więcej w porze obiadowej są odcinki, więc jeśli też jecie, to oczywiście smacznego.
Wszystko jest w porządku?
Tak, wszystko jest bardzo dobre.
Wszystko przepyszne.
Super, cieszę się.
A ja mam jeszcze pytanie do pani. Ta oliwa to jaka ona jest?
To jest taka klasyczna, a ta czerwona jest peperoncino, taka
Ostra. No wiem, bo już ten...
Właśnie tak się zastanawialiśmy, czy to jest czosnkowa, czy zwykła.
Nie, taka klasyczna. A jak chcą y, panowie, to nie mamy czosnkowej, ale możemy skroić taki świeży czosnek i sobie zalać oliwą.
No.
Nie, no nie trzeba. Bardzo.
Ale dziękujemy za propozycję. Czyli widzisz, jakbyś chciał czosnek, to byś dostał.
Restauracja na plus, ale bardzo na plus, że przychodzi pani i pyta, bo w wielu restauracjach zapominają o takim czymś, albo kelnerom się nie chce.
Tak.
A tutaj, tak jak mówiłem wcześniej, ta pani naprawdę bardzo miła i sympatyczna. Normalnie okejka dla niej i należy jej się premia.
Tak, jest tutaj drugi raz i za każdym razem jest taka miła obsługa.
Wiesz, ja nie lubię atmosfery, gdzie w ogóle tak jakby w dupie mają cię.
W, w dupie mają.
Po prostu, że przychodzą, bo mają praktyki, albo po prostu szef nie chce im dać dwóch złotych dodatkowo do pensji.
Czemu ty tylko jedną jesz? Ja sobie na zmianę.
Ja zjem dopiero trzeci kawałek, a ty już zjadłeś dwie połówki pizzy. No to kto, kto tu jest głodny, operator czy ty?
Głodny jestem. Ja, ale ja się do tego nie przyznam.
Widzicie? Chciał karmić operatora, tak naprawdę to on był głodny.
Jak zaproponował, trzeba było skorzystać. Jeśli chcesz zabrać swoją dziewczynę do takiej restauracji na randkę, idealne miejsce. Chyba że nie masz dziewczyny, no to mamę, tatę, siostrę. Ja z siostrą tu byłem. Też jej smakowało. A jeśli nie widzieliście ostatniego odcinku z kebabami, tutaj macie odnośnik. Sprawdźcie go.
A najedzony chociaż jesteś?
Mhm. Bardzo syta.
No, to się nie najadłem, bo zjadłeś całą pizzę. No to co? To deser chyba będziesz stawiać za to.
No jakoś muszę zapłacić za to, że się męcz, męczysz tyle. Nakarmiony, napojony. Czego chcieć więcej? Jedyny minus? Picie mi się kończy.
To namów sobie.
Nie, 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 nie. Ja już do deseru się szykuję. Jak wypiję kolejne takie, to ja nie zmieszczę.
A few moments later.
A mogę jeszcze? To wiśnie brzoskwinie bym jeszcze spróbował.
A co ty picie do, domówiłeś?
Tak. Jeśli chodzi o desery, mamy mascarpone Nutella, włoski tiramisu, babka włoska z lodami śmietankowymi marakują, połamane cannoli z kremem ricotta i ciambella Nutella. Ale to jest na kilka osób. I patrz, to nie jest tylko tak, że do nas podchodzą, bo nagrywamy, tylko do każdego podchodzą. Pytają, by doradzić, czy nie.
Może jakiś deserek będzie?
Właśnie tak patrzę.
Znaczy już jest u nas y, tutaj na stanie y, taki sernik y, pistacjowy z białą czekoladą.
O Jezus.
To może byśmy wzięli ten sernik
Przemawia.
Okej.
i ty mówiłeś, że to, to ty chciałeś?
Kanoli z kremem.
No to będą te dwie. Jeśli chodzi o to, gdzie znajdują się wszystkie Olio, to mamy w Gliwicach na rynku dwadzieścia dwa, w Krakowie na Nadwiślańskiej siedem, w Katowicach Dworcowa sześć, Bielsko-Biała, Olszówka dwadzieścia siedem A, Szczecin Jagiellońska dziesięć, Wrocław Wita Stwosza szesnaście, czyli tu, gdzie aktualnie się znajdujemy. No i jest, dobra. Wiesz, co jest najgorsze? Będę musiał do ciebie na piąte piętro wchodzić.
Schudniesz?
Spalę tą pizzę akurat. Te pizze, dwie. Ogólnie jak tak patrzę sobie na te ceny, no takie za czasy to dobre ceny.
Nie.
Trzy, cztery dyszki względnie. Napoje między dwadzieścia a dwadzieścia pięć. Kawka dycha to jest plus, bo ostatnio poszedłem do kawiarni, to tam zapłaciłem siedemnaście złotych za kawkę. Takie ceny względne według mnie. Tak wygląda.
A jak smakuje?
Aż mi ciary przeszły. Tak pyszna.
Dobra, spróbujmy. Przepysznie.
Kojarzę ten smak skądś.
Sernik.
Nie chodzi jako sernik. Z jakichś takich jak batoniku jeszcze coś. Kojarzy mi się z takim batonikiem. Knoppers kokosowy.
Hermetyczna paczka.
Na moście wantowym.
No, coś w tym jest, no. Bardzo dobra.
Z kremem ricotta.
Tak.
Nie.
O.
Six months later.
Dobre. Aczkolwiek serniczek był lepszy. Ogólnie na wszystko wydaliśmy tyle. Ja jestem bardzo zadowolony. Nie wiem jak pan operator.
Ogólnie rzecz biorąc na plus większość rzeczy.
Więc jeśli chodzi o wystrój, duży plus. Przestrzeń bardzo duża, dużo osób można tutaj zmieścić, jakąś imprezę może nawet się udałoby tutaj zorga-, zorganizować. Otwarta kuchnia, to jest fajne, że widzimy, jak przyrządzają nam posiłki. Obsługa miła, centrum miasta, więc zapraszam Was do restauracji Olio we Wrocławiu, znajdującej się na Wita Stwosza szesnaście oraz do innych. Tutaj macie wszystkie adresy i ponownie zapraszam Was do zostawienia subka tam na dole, bo w ten sposób mnie wspieracie, jeśli chcecie więcej takich odcinków. Zostawcie jakiś miły komentarz, wpadajcie na Instagrama i TikToka. No i widzimy się w następnym odcinku. Nara!